A teraz poproszę pana mecenasa Wojciecha Mądrzyckiego. Panie mecenasie, proszę powiedzieć, czy i w jaki sposób Interpol jest wykorzystywany do ścigania oponentów politycznych.
Witam Państwa. Na początek może krótkie sprostowanie. Ja nie jestem członkiem NRA, natomiast jestem członkiem Komisji Naczelnej Rady Adwokackiej. Jestem też członkiem Międzynarodowych Misji Naczelnej Rady Adwokackiej, które nasz samorząd organizuje w celu obserwacji przestrzegania praw człowieka, wolności i swobód obywatelskich. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o Interpol, to trudno tutaj streszczać rolę i funkcję tej organizacji w całości, ponieważ jest to wspaniała organizacja powołana do szczytnych celów, ale niestety z żalem stwierdzamy, że wykorzystywana w sposób taki, który jest naszym zdaniem sprzeczny z istotą tej organizacji. Interpol jest to międzynarodowa organizacja policji, której zadaniem jest pomoc organom ścigania z wszelkimi rodzajami przestępczości. Interpol skupia 188 krajów. Te biura regionalne, biura krajowe są bardzo rozbudowane. Możliwości działania są bardzo szerokie, bardzo nowoczesne. Urządzenia informacyjne są wykorzystywane przez Interpol do tych działań. Ostatnio wprowadzono również, proszę Państwa, wprowadzono tego rodzaju działania, które mają na celu ściganie zbiegłych przestępców. I ściganie zbiegłych przestępców jest prowadzone poprzez system łączności, a także poprzez publikowane w oficjalnych językach Interpolu listy gończe. I stwierdzamy z przykrością, z ubolewaniem, że te listy gończe są wykorzystywane przez kraje niedemokratyczne do ścigania oponentów politycznych. Interpol powołał do życia specjalny wydział do spraw poszukiwania zbiegłych przestępców w celu usprawnienia współpracy między krajami członkowskimi. Zadaniem tego wydziału jest opracowywanie i publikowanie listów gończych, koordynacja i upowszechnianie praktyk i wiedzy specjalistycznej oraz koordynacja bieżących dochodzeń.
Niestety Interpol nie posiada efektywnego mechanizmu przeciwdziałania dokonywaniu nadużyć przez poszczególne państwa członkowskie. Kraje członkowskie Interpolu znajdują się na różnym poziomie rozwoju demokratycznego i niestety wykorzystują tę instytucję demokratycznego, nowoczesnego świata do ścigania oponentów politycznych. Zresztą nie tylko Interpol jest w tym celu wykorzystywany, ale w ogóle demokratyczne instytucje nowoczesnego świata po to, aby przeciwdziałać, represjonować, gwałcić prawa, żeby eliminować oponentów politycznych wszelkimi możliwymi sposobami. Powołam się na takie opracowanie przygotowane przez Międzynarodowe Konsorcjum Dziennikarzy Śledczych, z którego wynika, że minimum 17 krajów sklasyfikowanych jako niedemokratyczne wykorzystuje w ciągu ostatnich 5 lat system Interpolu w tym właśnie celu. Ubolewamy nad tym i akcentuje tę kwestię właśnie Fundacja Otwarty Dialog. Fundacja Otwarty Dialog podziela te obawy, że wszystkie przepisy nowoczesnego świata, przepisy sformułowane na forum Organizacji Narodów Zjednoczonych, przepisy Unii Europejskiej, które mają przeciwdziałać represjom, ściganiu przeciwników politycznych, więzieniu przeciwników politycznych, represjonowaniu za odmienne poglądy polityczne czy społeczne. Te wszystkie instrumenty są niestety wykorzystywane między innymi także przez Kazachstan do ścigania właśnie przeciwników politycznych. W sposób bardzo taki intensywny uaktywniły się te działania w stosunku do Muchtara Abliazowa i jego współpracowników. Spektakularne działania na terenie Włoch, na terenie Hiszpanii, podejmowane działania na terenie Czech oraz Węgier utwierdzają nas w tym przekonaniu. Interpol, Wysoki Sąd, proszę Państwa, no, i ponieważ występuję na co dzień na salach sądowych, w związku z tym taki wkręt, że tak powiem, tak jak zwracałbym się do sądu i dlatego może przejęty tym wystąpieniem zwróciłem się do Państwa tak, jak zwracam się na co dzień do sądu, czyli Wysoki Sądzie. Więc, Szanowni Państwo, Interpol nie powinien być wykorzystywany w tych właśnie celach. Dlatego uważamy za konieczne powołanie specjalnej komisji eksperckiej obejmującej udział reprezentantów broniących praw, organizacji broniących praw człowieka, W celu wspierania wypracowania efektywnych mechanizmów przeciwdziałania nadużywania Interpolu przez poszczególne państwa. Oczywiście te działania przeciwko oponentom politycznym są prowadzone pod płaszczykiem dokonywania przestępstw pospolitych. Zarzuty dotyczą, akurat jeżeli chodzi o tę grupę, o której wspomniałem, przestępstw bankowych, przestępstw finansowych. Oczywiście nie byłoby możliwe uruchomienie agend Interpolu, gdyby tego rodzaju zarzuty nie padały. Niemniej jednak aż nazbyt widoczny jest kontekst polityczny w stosunku do tych właśnie osób. Nie może, że tak powiem, urzędnicza bezduszność nie zauważać tego rodzaju kontekstu w stosunku do części osób, co do których prowadzone są intensywne działania, które ścigane są tymi listami gończymi, co do których prowadzone są postępowania ekstradycyjne. Jeżeli chodzi o postępowania ekstradycyjne, miałem okazję być obserwatorem jednego z takich postępowań w madryckim sądzie, postępowania prowadzonego <clears throat> w stosunku do Pawłowa, szefa ochrony Muchtara Abliazowa. I muszę powiedzieć, że jako prawnik ze zdumieniem zauważyłem, że w postępowaniu przed sądem istotną rolę odgrywają dokumenty, którym trudno przydać walor dowodu w normalnie toczącym się postępowaniu sądowym. Mianowicie jednym z bardzo istotnych dokumentów, na które powołuje się sąd, prowadząc to postępowanie i wydając stosowne decyzje, jest opinia wydana przez służby specjalne kraju, w którym prowadzony jest postępowanie, w którym prowadzony jest proces ekstradycyjny. Jeżeli tego rodzaju opinia ma stanowić dowód w sprawie, powinna być ona weryfikowalna w jakiś sposób. Nie może to być dokument w postaci notatki służbowej, w postaci jakiejkolwiek notatki takiej bezimiennej w gruncie rzeczy, bo sąd musi mieć możliwość zweryfikowania każdego przedstawionego sądowi dowodu. Powinny być w związku z tym przedstawiane dla równowagi procesowej, dla zachowania zasady kontradyktoryjności opinie przeciwstawne. Jeżeli mamy opinie organów, które zajmują się wywiadem, zajmują się kontrwywiadem, to powinniśmy mieć również opinię organizacji pozarządowych, czy to Wysokiego Przedstawiciela Narodów Zjednoczonych do spraw uchodźców, czy to organizacji pozarządowych zajmujących się losem uchodźców, po to, żeby rzeczywiście obraz danego konkretnego przypadku był obrazem obiektywnym, obrazem rzeczywistym, a przynajmniej aby zapewnić na tyle, na ile to jest możliwe, Wysłuchanie głosów obu stron, czy też głosów przeciwstawnych, głosów, które są w stanie sądowi naświetlić dany przypadek z różnych punktów widzenia. Zauważamy szereg tego rodzaju potrzeb w zakresie prowadzonych postępowań ekstradycyjnych. Zauważamy konieczność zwrócenia uwagi opinii publicznej, organizacji zajmujących się ochroną praw człowieka na te właśnie działania Interpolu po to, żeby urzędnikom Interpolu zasygnalizować ten problem, po to, aby zwrócić ich uwagę na konteksty, których nie biorą, których nie mają, że tak powiem, w zasięgu wzroku przy rozpatrywaniu poszczególnych wniosków, kierując się li tylko suchym przepisem, bez analizy jakiegokolwiek kontekstu, który stoi za każdym przypadkiem, w jakim bierze udział właśnie Interpol. Bardzo takim drastycznym przykładem jest właśnie przykład żony Muchtara Abliazowa, która w trybie niezwykłym dla nowoczesnego świata, w trybie niesłychanym, w trybie, który spowodował polityczne trzęsienie ziemi we Włoszech, została niemalże porwana i wywieziona razem z dzieckiem do Kazachstanu. Te drastyczne przykłady dają podstawę do zajęcia radykalnego i kategorycznego stanowiska w celu ewentualnej modyfikacji przepisów bądź ich interpretacji. Dziękuję.
Dziękuję, panie mecenasie. Chciałem tylko informacyjnie uzupełnić. Dzisiaj też otrzymaliśmy wiadomość z Hiszpanii dotyczącą sprawy ekstradycyjnej Aleksandra Pawłowa. Mianowicie w piątek odbyło się posiedzenie sądu apelacyjnego, który miał zdecydować, czy ekstradycja będzie utrzymana, czy też nie. I dzisiaj informacja, dzisiaj to orzeczenie sądu zostało podane do publicznej wiadomości. Mianowicie sąd wstrzymał się z ogłoszeniem decyzji do 25 października, ponieważ potrzebuje więcej czasu na analizę tej sprawy. W szczególności będzie występował do polskich władz, do polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych o informacje dotyczące postępowania przeciwko Muratbekowi Kitybajewowi. Tutaj też w sprawie Muratbeka w czerwcu ta sprawa wybuchła. Wtedy też interweniowaliśmy. Okazało się, że Muratbek również jest poszukiwany za pomocą Interpolu przez Kazachstan. I ta sprawa, no, niestety też te sprawy są stricte ze sobą, ściśle ze sobą powiązane. Muratbek, podobnie jak Aleksander Pawłow i Muchtar Abliazow, mieli wspólne oskarżenia o rzekome planowanie zamachów terrorystycznych w Kazachstanie.